Zdradzę wam jeden z wielkich sekretów biznesu. Słuchajcie, jestem w Miami teraz i tutaj niedaleko, tam, na tej ulicy jest restauracja, która nazywa się Poppy Steak. To, co jest w niej niezwykłe, to to, że oni sprzedają steka za tysiąc dolarów. To jest zwykły stek, który kosztuje pięćdziesiąt dolarów. Ale to, co oni robią z tym stekiem, to jest to, że dają całe doświadczenie, experience, jak to mówią Amerykanie. Jak zamawiasz tego steka, to przychodzi facet i tak jak w Pulp Fiction otwiera taką walizkę ze złotym światłem, że wydaje się, że tam jest jakiś wielki skarb, oni przy tobie piętnują tego steka, tam wypalają znamie jak na krowie. Możesz zamówić tego steka za tysiąc dolarów. I teraz słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, czytałem o tym, ale w czasie Super Bowl, nie tak dawno było Super Bowl, oni sprzedali ponad dwa tysiące steków za tysiąc dolarów. Wyobrażacie to sobie? Jakie to są pieniądze? I teraz o co chodzi? To jest jeden z sekretów biznesu. Myślę, że każdy rozgarnięty już wie, o co chodzi. W niektórych produktach nie chodzi o produkt, tylko chodzi o doświadczenie, które masz przy konsumpcji, przy używaniu tego produktu. To jest jedna z wielkich tajemnic w biznesie. Doświadczenie, a nie sam produkt.